Kup Pani książkę, czyli charytatywny kiermasz książek w kinie Nowe Horyzonty potrwa do poniedziałku. Kupując książkę, można wesprzeć podopiecznych Wrocławskiego Hospicjum dla Dzieci. Zebrane fundusze zostaną przeznaczone na wakacyjne turnusy rehabilitacyjne dla podopiecznych fundacji. Ceny książek zaczynają się od pięciu złotych. Wszystko zależy od ich stanu oraz popularności. Książki pochodzą od darczyńców i są zarówno nowe, jak i używane.
Przeróżne mamy gatunki, ponieważ mamy i też literaturę kobiecą, mamy e, fantasy, kryminały, e, podróżnicze książki, bajki dla dzieci, także myślę, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie z pewnością.
Kwota zbiórek z Kup Pan Książkę, które oczywiście są już wspaniale wpisane w tradycję, ona oscyluje około dwudziestu tysięcy. I to jest kwota, do której się już bardzo przyzwyczailiśmy i nie może być absolutnie mniej.
Kup Pani książkę to akcja nawiązująca do Dnia Kobiet. Dwa razy w roku odbywa się kiermasz pod nazwą Kup Pan Książkę.
Przez te cztery dni jesteśmy miejscem, gdzie, gdzie wrocławianie mogą nabyć książki, przy okazji zrobić tak fantastyczny gest w stosunku dzieciaków z hospicjum i zrobić coś fajnego.
Kiermasz w każdej swojej edycji cieszy się sporym zainteresowaniem. Pomaganie łączy się tutaj z udanymi zakupami.
Bardzo dobry pomysł.
Mhm. Czy zdecydowała się już Pani na coś może?
Jeszcze w tej chwili nie. Przeglądam na razie. Ale ciekawe pozycje są.
Kupić tanią książkę, pomóc komuś, jak, jak najbardziej. Polecamy.
Oczywiście, że tak. Zawsze fajnie jest znaleźć ciekawe książki do czytania, a jednocześnie mieć poczucie, że o, pieniądze z tego celu zostaną przeznaczone na coś dobrego. To cieszy.
Kolejny kiermasz charytatywny Kup Pan Książkę odbędzie się za kilka miesięcy. Echo dwadzieścia cztery, Oliwia Stasiak.